Ogromna satysfakcja, myślę, dla nas wszystkich z tego spotkania. Chciałoby się, aby jeszcze więcej takich faktów w mieście miało miejsce w ciągu roku kalendarzowego, ale jestem przekonany, że wystarczająco wiele, abyśmy byli jako samorządowcy ze swojej misji zadowoleni. Wszystko bowiem, co czynimy, co decydujemy, jest z myślą o tym, żeby poprawiać jakość życia w mieście, aby za sprawą poprzedniego hasła tu się chciało żyć, aby jakość życia była coraz większa i na pewno takie inwestycje potwierdzają, że ta misja jest dla nas oczywista i ona determinuje nasze zadania.
Gorące brawa.
Chciałam podziękować gorąco za to rondo, które bez wątpienia będzie wielkim dla nas ułatwieniem, a przede wszystkim bezpieczeństwem ruchu drogowego. Jestem tym mieszkańcem tego miasta, które bardzo często korzystało z tego tutaj miejsca i wyjeżdżając z Nowego Światu bardzo trudno było przyjechać. Także to był punkt bardzo niebezpieczny. Jeszcze raz, panie prezydencie, wszystkim moim radnym kolegom dziękuję za tak mądrą decyzję, a wykonawcom również chylę głowę za takie wykonanie. Dziękuję bardzo.